Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj jedziemy w pewne odległe miejsce od cywilizacji, można powiedzieć. Zobaczymy dwa miejsca, które są ze sobą powiązane, mają w sumie, można powiedzieć, wspólną historię. Jedno z tych miejsc to ruiny opuszczonego pałacu, po których już praktycznie nie ma śladu, a drugie to mogiła zaginionych, zapomnianych bohaterów. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. No i co, samochód musieliśmy zostawić. No i w dalszą wędrówkę wyruszamy pieszo. Mamy jeszcze kawałek drogi przed sobą, około pół kilometra. Ale zaraz zobaczycie miejsce, jak wygląda. Krótką historię Wam na ten temat opowiem. Tak więc myślę, że odcineczek będzie dosyć ciekawy. Zobaczcie, jeszcze teraz były potężne deszcze i wiatry. Drzewo się powaliło akurat centralnie na środku drogi. A tutaj mamy pozostałości tego pałacu, który niegdyś był tutaj. Zaraz tam się postaram bardziej wejść w te chaszcza, to wam pokażę co i jak. O, tu troszkę lepiej będzie widać. Pałac ten został kompletnie rozgrabiony, zniszczony, spalony i rozebrany w latach 50., ale to wszystko za chwilkę. No i tak jak mówiłem, będą dwa tematy. Pierwszy to ten pałac, który tam jest. Pozostałości po tym pałacu, który zaraz wam się postaram pokazać. A drugi to ta symboliczna mogiła, która się tutaj znajduje. Żołnierzy, którzy zostali tutaj w 1946 roku bestialsko zamordowani przez Urząd Bezpieczeństwa i Służby NKWD. Właśnie w tym pałacu, który teraz nie istnieje. Tak więc najpierw postaramy się tam dotrzeć do tego pałacyku. Przedarliśmy się przez te chaszcza i zobaczcie, tu mamy jeden słupek, tu mamy drugi słupek. Wygląda to, jakby to była kiedyś po prostu brama wjazdowa. Jedna z bram wjazdowych do tego pałacu. No tak to wygląda. Zaraz wam jeszcze postaram się tą notę taką krótką historyczną przeczytać z tego miejsca. Tutaj po pałacu to dosłownie pozostawały, no, fundamenty. On został rozebrany, zniszczony, spalony. Sporządziłem taką krótką notatkę na temat tego miejsca. Zaraz wam się ją postaram przeczytać. Wrzucę wam zdjęcie, jak kiedyś ten pałac wyglądał, bo naprawdę bardzo ładnie wyglądał, no ale ówczesne władze doprowadziły do tego, że wszystko zostało po prostu, no, zniszczone, jak to większość zabytków w naszym kraju. Tutaj mamy kolejną pozostałość po tym pałacu. Pewnie część jakiegoś muru. A co do historii, to folwark Scharfenberg, Grudzieniec.
Już nie istnieje, należał do Maleszowic Wielkich. Był majątkiem rycerskim. W XVII wieku folwark należał do rodziny von Roch, a w XVIII wieku do rodziny von Puckler. Znajdował się tu pałac, który przetrwał II wojnę światową. 15 marca 1945 roku został splądrowany przez Sowietów. Po wojnie był własnością państwa. Do 1947 roku mieściła się tu siedziba Urzędu Bezpieczeństwa. W 1950 roku pałac spłonął, a z biegiem lat go rozebrano. Tak jak widzicie, nie miał łatwo ten pałac. No a teraz przeniesiemy się do tej mogiły żołnierzy, która się tam znajduje, i opowiem wam resztę historii. Miejsce pamięci, przy którym się znajdujemy, jest to taka symboliczna mogiła zamordowanych tutaj żołnierzy kapitana Henryka Flame, pseudonim Bartek. Przedostał się do jego oddziału, jeszcze gdy byli na Śląsku, przedostał się do jego oddziału pewien ubecki kapitan Wędrowski Henryk pod przykrywką jednego, jakby można powiedzieć, z partyzantów, z rozkazem, że mają się przedostać na zachód. No i kapitan Bartek w to uwierzył, wysłał swoich ludzi, zapakowano ich na ciężarówkę, powiedzieli, że jadą w dalszą drogę na zachód. No a co się okazało? Przywieziono ich tutaj, jeden z transportów przywieziono tutaj właśnie do tego pałacu, który teraz nie istnieje. Zakwaterowano ich tutaj, poczęstowano ich, wiadomo, jedzeniem, wódką, a do wódki były wstrzyknięte środki nasenne. Żołnierze posnęli. Gdy ubecy zobaczyli, że żołnierze już śpią, wrzucono do środka granaty. Kto miał zginąć, ten zginął, a reszta, która w szoku po prostu wyleciała, była tak oszołomiona, nie była w stanie praktycznie się bronić. Doszło do strzelaniny. Kilku zastrzelono, resztę złapano i rozstrzelano ich metodą katyńską, czyli strzałem w tył głowy. I zakopano tutaj. Nie pamiętam, bodajże chyba w 16 albo w 17 roku ekipa profesora Szwagrzyka razem z kolegami z mojego stowarzyszenia Kryptonim T4 odnaleźli ich tutaj. I od tamtej pory jest ta symboliczna mogiła tutaj i co roku odbywają się uroczystości. I to był ogólnie pierwszy transport. Drugi transport był w Starym Grodkowie na terenie starego lotniska. Tam również zostali zamordowani żołnierze Bartka. Też zakwaterowano ich w baraku, ale barak był już podminowany minami. No i wysadzono go po prostu w powietrze. No i trzeci z transportów był bliżej Głubczyc, w okolicach Barutu. No i sposób też ten sam, wysadzono ich po prostu w powietrze. W trakcie tej operacji zginęło 100 osób, zginęło 100 żołnierzy Bartka. Operacja miała pseudonim Lawina.
Henryk Flame po tym wszystkim na początku nie dowierzał w to, co się wydarzyło. Nie chciał wierzyć w to, ale po prostu gdy już to dotarło do niego, był strasznie załamany. A w roku 1 grudnia 1947 roku został zabity przez milicjanta Rudolfa Datka. Tak skończył nasz kapitan, dowódca tych oto żołnierzy. Tak więc myślę, że należy im się dozgonna pamięć i cześć o to, że walczyli o wolną Polskę. Zapalimy jeszcze symboliczny znicz. I w drodze powrotnej pokażę Wam jeszcze dalszą część ruin, które zostały z tego oto pałacu, który się tutaj kiedyś znajdował. Tutaj mamy jeszcze te kolejne pozostałości muru, który został po tym pałacyku, folwarku. Jaki on musiał być obszernie duży, bo ja już jestem no, z 300-400 metrów od miejsca, w którym byłem wcześniej. A te mury nadal się ciągną. Tutaj gdzieś jeszcze, nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu, muszę znaleźć, były takie potężne betonowe zbiorniki. Zobaczcie, tutaj mamy kolejne mury. No, tu taki większy element. Gdzieś były te betonowe zbiorniki, zaraz je znajdę, to wam jeszcze pokażę. No a tutaj mamy te betonowe duże zbiorniki, o których wam mówiłem. Nie wiem, co to mogło być. Czy to było jakieś szambo kiedyś? Czy co to takiego było? Nie mam pojęcia. Teraz jest woda, bo wiadomo, deszcze potężne były. Ale ogólnie tu nie było wody. Jeszcze niedawno. No i co? Byłoby na tyle dzisiejszego odcineczka. My już wracamy do samochodu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. To motywuje do dalszego działania. A ja uciekam. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.